Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Jak się macie? Dobry czas, kochani. <clears throat> Jest na to, żeby coś powiedzieć, coś ogłosić, kochani. Na wstępie tradycyjnie zapraszam Was do farmazonkowego, na farmazonkowego Finteda, który wspiera ten cudowny kanał i wymienia się energetycznie ja z Wami, a Wy ze mną. Dziękuję bardzo. Kochani, mm, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Na co jest w tym roku miejsce, kochani? Jak myślicie? Na to, żebyśmy się wykazali, kochani, taką ludzką siłą w dzieleniu się miłością, kochani. W obdarowywaniu wszystkich miłością. W byciu w tej frekwencji takiej, nie? Frekwencji. <laughs> Chodzi mi. W takiej wibracji miłosnej. Żeby się jak najbardziej zakorzenić, kochani, w sercu i w miłości, i w promieniowaniu tą miłością. Bo, jak wiemy, miłość leczy najbardziej. I tylko miłość może nas uleczyć, kochani. Stuprocentowo. Ucieleśnienie tej miłości.
Nasze serca posiadają wielką moc. Serce człowieka ma pole elektromagnetyczne gigantyczne. To wiecie, nie? Więc apeluję do Was, żeby przynajmniej moje farmazonki zrobiły taką sieć miłosną. Usiadły gdzieś tam w kącie lub nie, lub gdziekolwiek, w jakiejś przestrzeni sensownej. Zwróciły się do swojego serca, połączyły się z nim, połączyły się z jego siłą ogromną, siłą wybaczania, siłą usuwania jakichś blokad i zaczęły emitować tym serduszkiem na wszystko dookoła miłość ze swojego najgłębszego wnętrza, kochani, naszej istoty, naszej duszy też. Od jednego do drugiego, jak taka sieć się stworzy, to wszyscy będą na innym poziomie. I wreszcie będą mogli robić to, co, do czego zostali stworzeni. Do miłości, do radości, do dzielenia się szczęściem z innymi i do przejawiania szczęścia poprzez siebie samego, poprzez wszelkie stworzenie. Tak jak rośliny, kochani, kwiaty i wszystko dookoła, co żyje. Nic nie robi, tylko kocha. I zwierzęta tak samo. Niebo i oceany.
Tak my też stańmy się częścią tej miłości. Z chwili na chwilę takie tąpnięcie miłości na tym świecie. Wzmocnione wszystkimi. Wiecie, jakby to było? Kocham Was i buziaczki.